No to całkowity strumień przechodzący przez drugą zwojnicę, wytworzony przez prąd płynący z pierwszej zwojnicy, będzie n dwa razy większy niż strumień, który wytwarza ta zwojnica pierwsza. No a teraz ten strumień, który wytwarza zwojnica pierwsza, no to my go obliczymy z definicji, to jest wartość indukcji razy pole powierzchni. Tam jeszcze było razy kosinus kąta między wektorem indukcji i wektorem powierzchni, ale te wektory są, tworzą kąt zero stopni, kosinus zera to jest jeden, więc zostaje tylko B jeden razy S. Czyli, czyli zamiast tego strumienia wytworzonego przez zwojnicę pierwszą, wstawiamy tu B jeden razy S. Teraz przypominamy sobie wzór na indukcję wewnątrz zwojnicy o długości L, o ilości zwojów N, jeżeli płynie przez nią prąd na natężeniu I, i w, znaczy wewnątrz znajduje się substancja o względnej przenikalności magnetycznej mi R. Więc to jest ten wzór, tak? Tam u nas we wzorze było n małe przez L, a u nas oni oznaczyli, jeżeli chodzi o tą pierwszą zwojnicę, ilość zwojów nie symbolem n małe, tylko n jeden, tak? No więc ten wzór na indukcję wewnątrz tej pierwszej zwojnicy to będzie, to, to jest ten wzór, tak? No i teraz w to miejsce wstawiamy ten wzór cały. To wsta- tu wstawiliśmy. No i widzimy, że tak jak przewidywaliśmy, że ten strumień całkowity przechodzący przez drugą zwojnicę, wytworzony przez prąd płynący w zwojnicy pierwszej, że jest wprost proporcjonalny do natężenia prądu płynącego w pierwszej zwojnicy, tak samo jak tu prawa strona. No i zmienimy tylko formę tego wzoru na jednej kresce, w mianowniku będzie to L. Na początku piszemy mi R, mi zero, potem napiszemy N jeden razy N dwa razy S i na końcu napiszemy to I, żeby widać było, że, że, ten, że, to, że to jest ten współczynnik, który stoi przed natężeniem prądu płynącego w pierwszej zwojnicy. No i widzimy, że po skróceniu tego I jeden mamy od razu wzór na, na współczynnik indukcji wzajemnej tych zwojnic. I ten wzór tam będzie nam potrzebny potem w innym zadaniu również, więc już nie będziemy go drugi raz wyprowadzać. Więc to M to jest mi R razy mi zero razy N jeden razy N dwa razy S, pole powierzchni przez L. Wstawiam wartości liczbowe z danych, a tu dane wypisaliśmy, no już było te dane wypisane dobrze. Wstawiam wartości liczbowe i wychodzi zero przecinek dwa Henra. No Henry, to dyskusja jednostek, Henry to jest oczywiście volt razy sekunda przez amper, to już było wcześniej w tym zadaniu poprzednim. No to teraz sprawdźmy, czy nam wyjdzie ten Henry. No to tu mamy tak. No tu jeszcze przenikalność magnetyczna próżni cztery pi razy dziesięć do minus siódmej newtona przez amper do kwadratu, pi to jest trzy czternaście oczywiście, tak? No i wstawiamy teraz tu te wartości.
I wychodzi prawie że zero przecinek dwa Henry. I teraz dyskusja jednostek, to mamy tak, newton przez amper do kwadratu, tu jeszcze razy, razy metr kwadrat i przez, przez metr, tak? No to mamy tu newton przez amper do kwadratu razy metr kwadrat przez metr. Metr kwadrat się skróci z metrem, więc zostanie newton razy, newton razy metr przez amper. Amper rozpiszę osobno, amper do kwadratu rozpiszę jako amper, tu amper do kwadratu oczywiście, jako amper razy amper, bo te, te, znowu jeden z tych amperów zamienię, bo już sekundy mi tu brakuje, tak, a musi się pojawić, no to ten jeden amper rozpisuję poprzez, jako kulomb przez sekundę. Sekunda ta przechodzi do licznika, a joule przez coulomb to jest nic innego, tylko volt z definicji potencjału elektrycznego, tak, czyli to jest volt razy sekunda przez amper, no czyli inaczej mówiąc to jest Henry. No dobrze, no i teraz jeszcze każę obliczyć wartość siły elektromotorycznej indukowanej w drugiej zwojnicy. Moment, tu uwaga, to jest E dwa w tym miejscu, tak jest niewyraźnie napisane. E dwa równa się M, wartość bezwzględna to jest delta I jeden przez delta T. No to u nas zmiana natężenia jest od wartość bezwzględna tej zmiany to jest stawiana, tak? No to od większej wartości dodajemy mniejszą, no to będzie I jeden minus I dwa to jest po prostu I jeden. No to, czyli zamiast to delta, delta I jeden to jest po prostu I jeden, tak? No to mamy wszystko, już nie będziemy w to, w to miejsce wstawiać tego wzoru, od razu już wartość liczbową stawimy, skoro wcześniej było to pytanie, więc stawiamy współczynnik indukcji wzajemnej, to będzie zero przecinek dwa Henry razy I jeden to zero przecinek dwadzieścia pięć ampera przez czas jedna tysięczna sekundy i wychodzi pięćdziesiąt woltów. No dyskusja jednostek jeszcze, Henry razy amper przez sekundę, no Henry to jest właśnie volt razy sekunda przez amper i tu właściwie od razu się skraca z amper z amperem, sekunda z sekundą wychodzi nam volt. I teraz co to znaczy, że, że w drugiej zwojnicy pojawiła się siła elektromotoryczna? To jest tak, jakby w zwojnicy pojawiło się źródło napięcia o sile elektromotorycznej równej właśnie tyle. No to jak mamy prosty obwód, źródło napięcia stałego, dla, ponieważ tu jednostajnie się zmienia ta, to natężenie prądu, więc również ta siła elektromotoryczna właśnie, ponieważ natężenie prądu się zmienia jednostajnie, więc stosunek tego natężenia przez czas nie będzie ulegał zmianie, zmianie, więc będzie stała siła elektromotoryczna. Więc mamy obwód prądu stałego. Stała siła elektromotoryczna, jeden opornik, no to natężenie prądu to jest siła elektromotoryczna źródła przez, przez opór. To wstawiamy już wartość elektromotorycznej, wstawiamy pięćdziesiąt woltów, opór jest podany czterdzieści ohmów, wychodzi nam jeden przecinek dwadzieścia pięć ampera. To już zadanie cztery kropka dziesięć.
Teraz zadanie dwanaście kropka cztery kropka jedenaście sto na sto dwadzieścia. dwanaście, jedenaście, tak? jedenaście. No to tu mamy jedenaście. Także poznajemy te schematy. Jak już po tych zadaniach to właściwie jak ktokolwiek będzie Was tu pytał z tego, to albo będzie żądał obliczeń, no to praktycznie wszystkie te schematy będą w tych zadaniach zawarte. Na żelazny rdzeń nawinięto, na żelazny rdzeń nawinięto dwie cewki, czyli dwie zwojnice o takiej samej długości i takim samym przekroju poprzecznym. Indukcyjność pierwszej cewki wynosi R jeden równa się zero przecinek trzy Henry, a drugiej R dwa równa się jeden przecinek dwa Henry'a. Wykaż, że współczynnik indukcji wzajemnej cewek, czyli tych zwojnic, wynosi R jeden dwa, czyli u nas to jest M równa się pierwiastek z L jeden razy L dwa i oblicz, oblicz wartość. Oblicz, ile razy liczba zwojów cewki drugiej jest większa od liczby zwojów cewki pierwszej. Więc zadanie zapiszemy, to jest dwanaście kropka cztery kropka jedenaście, sto na sto dwadzieścia. Już nie będziemy wyprowadzać wzoru na ten współczynnik indukcji wzajemny dwóch zwojnic, więc już ten wzór z poprzedniego zadania mamy. I przypominamy sobie wzory na współczynnik indukcji własnej. To jest przenikalność magnetyczna, względna przenikalność magnetyczna razy przenikalność magnetyczna próżni razy ilość zwojów do kwadratu razy pole powierzchni jednego zwoju przez długość zwojnicy. O. I tu, tu oni powiedzieli, że długości zwojnicy, obu zwojnic są takie same, więc tu jest L i tu jest A, tu jest podobnie, jest taki sam wzór, tylko tu będzie ilość zwojów jest inna, to jest N jeden, to jest N dwa, te, ta sama pole, to samo pole powierzchni zwoju według treści zadania i ta sama długość zwojnicy, czyli tu nie ma indeksów. I we, są nawinięte na ten sam rdzeń, czy to względna przenikalność magnetyczna jest też taka, taka sama. I, i teraz jaki jest plan? Z tego wzoru obliczymy N jeden, z tego wzoru obliczymy N dwa, wstawimy do tego wzoru i liczymy na to, że uzyskamy ten wzór właściwy. No to przekształcamy ten wzór, to jest przekształcony, tu przekształcamy ten wzór, żeby N dwa, wstawiamy teraz N jeden, N dwa do tego wzoru, wstawiliśmy. No i widzimy, że jak weźmiemy pod pierwiastkiem to oba te, te ułamki, no to będzie mi R do kwadratu, mi zero do kwadratu razy S do kwadratu i spod pierwiastka wyjdzie po prostu mi R razy mi zero razy S i się skróci z mi R mi zero razy S i zostanie tylko pod pierwiastkiem R jeden, duże R jeden razy duże L dwa. No i wzór został już znaczy wyprowadzony. No i trzeba obliczyć teraz to, tam jest ten wzór, tu dane jeszcze wpisałem, R jeden to jest zero przecinek trzy Henry'a, L dwa jeden i dwa Henry'a, wstawiamy to wartości i wychodzi dość prosto sześć dziesiątych Henry'a. No jeszcze dwa zadania nam zostały, żeby już te schematy były znane. Zadanie następne dwanaście kropka trzysta na sto dwadzieścia cztery.
dwanaście kropka trzy, strona sto dwadzieścia cztery. Ile zwojów, o, może powiększę. O, ile zwojów należy dwanaście kropka trzy. Dobrze. Ile zwojów należy odwinąć z cewki indukcyjnej, czyli z zwojnicy inaczej mówiąc, bez rdzenia o n równa się czterystu osiemdziesięciu zwojach, a zwojach po włożeniu do środka cewki rdzenia o względnej przenikalności magnetycznej mi R równa się pięćset siedemdziesiąt sześć, aby w rezultacie współczynnik samoindukcji, czyli współczynnik indukcji własnej, nie uległ zmianie. Długość cewki się nie zmienia. No, wypiszmy dane. To jest tak. Ilość zwojów w tej zwojnicy, w tej początkowej zwojnicy to jest czterysta osiemdziesiąt. I teraz co robimy? Umieszczamy wewnątrz tej zwojnicy rdzeń wykonany z ferromagnetyka o względnej przenikalności magnetycznej równej pięćset siedemdziesiąt sześć. Czyli co znaczy, że tyle razy, jeżeli w, w, przez tą zwojnicę płynie prąd, a i byśmy umieścili teraz właśnie wewnątrz zwojnicy ten ferromagnetyk o takiej względnej przenikalności magnetycznej, to tyle razy zwiększyłaby się wartość indukcji wewnątrz tej zwojnicy. Zobaczcie, ile, jak to strasznie się zwiększa. Jeszcze powiedziane jest, że długość zwojnicy nie, się ma nie zmienić i pole przekroju też się nie zmienia, bo na ten sam na rdzeń jest nawinięte. No i teraz wzór na współczynnik indukcji własnej tej zwojnicy, ale jeszcze bez rdzenia, no to jest, już tu nie ma tego mi r, bo jest mi r jest równe jeden wtedy, bo tam jest próżnia albo powietrze, no to będzie jeden razy mi zero razy n kwadrat razy s przez r. No to jest wzór, na, który wypowiedzieliśmy na współczynnik indukcji własnej zwojnicy, to, to, to przy tej lekcji o zjawisku indukcji własnej wzajemnej, więc można wrócić do tego, tej lekcji. No i teraz ten sam wzór zapisujemy dla drugiej zwojnicy. Teraz już wewnątrz znajduje się ferromagnetyk o względnej przenikalności mi R równej tam pięćset siedemdziesiąt sześć, więc zostaje to mi zero. I teraz tu jest liczba zwojów teraz, ponieważ to się zwiększyło, a to całość ma się nie zmienić, no to teraz liczba zwojów musiała się zmniejszyć, więc to jest to x, to jest o ile, ile yy, znaczy musieliśmy odwinąć, yy, usunąć tych zwojów, tak? Czyli było, było n, teraz będzie n minus x i my tego x szukamy. No i jeszcze raz pole powierzchni się nie zmieniło, przez długość zwojnicy też według treści zadania się nie zmieniło. No i teraz, skoro mają być równe te, żeby się nie zmienił współczynnik indukcji własnej tych zwojnic, no to musimy porównać teraz prawe strony, czyli L jeden równa się L dwa, a więc to się równa temu. No to teraz kwestia matematyki. Skróci nam się mi zero, L się skróci, S się skróci, zostanie takie wyrażenie. Bierzemy pierwiastek jednej strony i drugiej strony.
Upraszcza nam się to równanie, dzielimy przez to pierwiastek z mi r i z tego obliczamy, obliczamy to x, czy będzie x na lewą stronę, to wyrażenie na prawą stronę. No już przeniosłem. Tu jeszcze wyłączę n przed nawias i w tym nawiasie wspólny mianownik zrobię. No to proste przekształcenie, to już jesteście na tym poziomie, że dla Was nie ma problemu. I wstawiamy wartości liczbowe. Tu są tak dobre dane, że w pamięci się obliczy, bo to pierwiastek z pięćset siedemdziesiąt sześć to jest dwadzieścia cztery, tak? Więc będzie n to jest czterysta osiemdziesiąt, pierwiastek z pięćset siedemdziesiąt sześć to jest dwadzieścia cztery minus jeden przez dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery się skróci z czterysta osiemdziesiąt, to będzie dwadzieścia i raz dwadzieścia trzy to jest czterysta sześćdziesiąt. I no tak, już mamy odpowiedź, że tyle trzeba odwinąć z tej pierwszej zwojnicy, żeby, żeby po włożeniu ferromagnetyka o względnej przenikalności mi R równa się pięćset siedemdziesiąt sześć, żeby współczynnik, współczynnik indukcji własnej, żeby nie uległ zmianie. I ostatnie właściwie takie zadanie, że to sekundę będzie trwało. Rozwiązanie, tak jak mówiłem, że to będzie podobne do tego pierwszego, właściwie skorzystamy z pierwszego zadania. To jest zadanie teraz dwanaście kropka pięć. No bo prawie, że go nie będzie tego zadania. dwanaście kropka pięć. Dwie cewki indukcyjne o indukcyjności L jeden równa się sześćdziesiąt milihenrów i L dwa równa się trzydzieści milihenrów połączono szeregowo i dołączono do źródła napięcia tak, że cewki nie oddziałują na siebie magnetycznie. Magnetycznie. Oblicz zastępczą indukcyjność L układu i wskazówka: przyjmij, że siła elektromotoryczna indukcji jest równa sumie sił elektromotorycznych yy, oraz że przez obie cewki płynie prąd o takim samym natężeniu. No i musimy wrócić do zadania tego wcześniejszego, czyli tego pierwszego zadania, które rozwiązaliśmy. O, już muszę. O, proszę bardzo. Zresztą spójrzmy na... O, jeszcze tu proszę zauważyć, ja już zapisałem. Patrz, to jest to zadanie, które teraz rozwiązujemy. Patrz zadanie dwanaście kropka cztery kropka osiem, strona sto dwadzieścia. No i właśnie w tym zadaniu, zadaniu przypominam, mieliśmy dwie, właśnie dwie zwojnice yy, nawinięte w ten sam sposób, yy, w, w tym samym kierunku i siła elektromotoryczna indukowana w całym tym układzie będzie równa sumie tych sił elektromotorycznych. No to, to ponieważ te, ten sam, to samo natężenie prądu, yy, ten sam prąd płynie przez obie zwojnice, więc tu będzie delta i to, ta sama zmiana natężenia. Czy mamy ten wzór, tak? O, i ten wzór zaraz zapiszemy.
A więc wzór już mamy, że to R równa się minus L jeden plus L dwa w nawiasie razy delta I przez delta T. A czym jest ta indukcyjność zastępcza? Więc tak jakbyśmy mieli, chcemy zastąpić teraz tą, te dwa, dwie zwojnice, jedną zwojnicę o szukanej przez nas indukcyjności L, czy współczynniku indukcji własnej, no takiej, żeby ta siła elektromotoryczna była taka, jak i tu. No więc zamiast tych dwóch mamy teraz jedną zwojnicę o sile elektromotorycznej, yy, znaczy o współczynniku indukcji własnej, które szukamy. No i z porównania, skoro to są, mają być takie same siły elektromotoryczne, bo to jest ta sama, ten sam układ, no to widzimy, że z tego wynika, że L równa się L jeden plus L dwa. Z porównania tych dwóch, jakbyśmy prawe strony porównali, to by nam wyszło, że